Krocze to obszar pomiędzy pochwą a odbytem. Tworzą je mięśnie dźwigacze odbytu. Podczas porodu krocze jest ekstremalnie obciążone przez przechodzącą przez kanał rodny część przodującą, najczęściej główkę. U niektórych kobiet podczas porodu krocze pęka lub zostaje nacinane. Wykonując masaż krocza można jednak uniknąć jego pęknięcia bądź nacięcia. Masaż krocza to skuteczny sposób przygotowania do porodu naturalnego. Zmiękcza tkankę krocza, przez co zwiększa jej możliwość rozciągania się, zwiększa jej elastyczność. Dzięki takiemu działaniu zmniejsza się ryzyko samoistnego pęknięcia krocza oraz wykonania epizjotomii, czyli nacięcia krocza. Przed rozpoczęciem wykonywania masażu krocza należy zapytać swojego lekarza, czy nie ma żadnych przeciwwskazań do zabiegu. Masaż krocza najlepiej rozpocząć pomiędzy trzydziestym a trzydziestym czwartym tygodniem ciąży. Infekcje pochwy wykluczają wykonywanie masażu krocza. Masaż krocza poprawnie wykonany nie wywoła skurczów. Nie wolno głęboko wkładać palców do pochwy, aby nie dotknąć szyjki macicy. Dla osiągnięcia zadowalających efektów masaż krocza wymaga regularnego stosowania. Dlatego należy pamiętać o systematyczności. Najlepiej masować krocze przez kilka minut po codziennej kąpieli. Do masażu stosujemy naturalne preparaty takie jak olej z oliwek, olejek z migdałów czy też kiełków pszenicy. W sprzedaży są również specjalne preparaty do masażu krocza. Masaż krocza polega na wykonywaniu okrężnych ruchów od wewnątrz pochwy i rozciąganiu tkanek w kierunku odbytu. Odrobinę olejku należy nanieść na okolicę wejścia do pochwy i na wargi sromowe. Wokół pochwy i od wewnątrz wykonywać delikatne ruchy okrężne palcem. Gdy olejek zostanie wchłonięty przez śluzówkę, włożyć opuszkę palca do pochwy i uciskać jej dolny brzeg w kierunku odbytu do momentu uczucia pieczenia. Poczekać, aż pieczenie ustanie i znowu rozpocząć masaż krocza. W ten sposób zwiększa się własność odporność na ból i uczucie rozciągania w okolicy pochwy.